Pytanie było, od czego zacząć, czy być może nie zacząć od kształcenia lekarzy. Ciekawy, ciekawa teza. Wydaje się, że bardzo trudna do zrealizowania, dlatego że lekarze to grupa po pierwsze zamknięta, po drugie bardzo mocno przekonana o swojej, nie chcę powiedzieć wyższości nad pacjentem, ale nad swoją wyjątkowością. Zdecydowanie tak. Jest, są oni przekonani, że to jest grupa wyjątkowa, bo oni decydują o życiu i śmierci. No właśnie takim przykładem jest chociażby, tutaj nawiązuję raz jeszcze do profesora Talara, dokumenty, które mówią, że no, pacjent jest pod respiratorem. Po tym, gdy nastąpi podpis dwóch lub trzech specjalistów, natychmiast po podpisie ten pacjent staje się zwłokami wentylowanymi mechanicznie. Ja wiem, że to brzmi brutalnie, ale takie są aktualne dokumenty. I nikt się właściwie nie oburza. Większość z nas nie wie, że tak jak to padło na moim wykładzie, można od niego pobrać narządy, po tym gdy właśnie stwierdzi się śmierć mózgową, zrobią to też dwóch czy trzech, zrobi to specjalistów, podpisze, mamy śmierć mózgu, można pobrać te narządy, trzeba się edukować, ale w tym zakresie, a my tego nie wiemy.